Witam serdecznie w dniu, którym rozpoczyna się dwudziesta dziewiąta kolejka. Coraz więcej, coraz właściwie mniej czasu zostało nam do zakończenia sezonu dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery w Ekstraklasie, więc teraz każdy mecz, każdy tydzień będzie o ogromnej wadze i od takiego pierwszego meczu już ta kolejka dwudziesta dziewiąta się zacznie. Nie wiem, dlaczego akurat zaczyna się właśnie takim dużym spotkaniem, w szczególności dla województwa świętokrzyskiego i wojewód-, części województwa mazowieckiego. Nie wszyscy wiedzą, że mecz Korony Kielce z Radomiakiem Radom to święta wojna. Rzeczywiście to jest mecz ważniejszy niż takie zwy-, najzwyklejsze mecze, w szczególności, tak jak powiedziałem, dla kibiców tego klubu, więc my to spotkanie sobie będziemy zapowiadać w gronie Michał Wawrzyniak. Witam Was bardzo serdecznie, to jest SuperESA podcast, zapowiedź meczu. Ze mną są dzisiaj Mikołaj Kęczkowski, kibic Korony Kielce. Witam Cię, Mikołaj, serdecznie.
Cześć.
Jest też z nami Grzegorz Nowocień z podcastu Pod Gołębnikiem. Witam Cię, Grzegorz, także.
Dzień dobry.
Zaczniemy może sobie standardowo, raczej jak, jak zazwyczaj tutaj w zapowiedziach mam to miejsce od zespołu gospodarzy, od Korony Kielce. Chciałem zacząć, ponieważ ten zespół jest w dosyć dużym dołku. Coraz częściej mecze są może nie, że przegrywane, ale też te punkty są bardzo cenne, punkty tracone, też dużo zawodników wlatuje z kontuzjami, nie ma Nono, nie ma Malarczyka, znaczy Malarczyk właśnie jest, ale nie ma Trojaka. Malarczyk też z kontuzją niedawno się zmagał, też dopiero co po kontuzji wraca Jakub Łukowski, dużo zawodników cały czas nie jest dostępnych do gry, tak samo Kyryło Petrow od dłuższe-, od dłuższego czasu też go nie ma i to na pewno Koronie nie pomaga, mimo że ci zawodnicy już powoli wracają do pełni sprawności, to dalej nie wygląda ta kadra tak, jak wyglądać powinna. Też dużo tych zawodników cały czas leczy kontuzję, dużo zawodników pauzuje, więc no, Kamil Kuzera dużego manewru, jeżeli chodzi o rotację składem, no nie ma, ale ten mecz jest naprawdę bardzo ważny i nie tylko też ze względu na wagę tego spotkania, także na tabelę, jak już właściwie każdy do końca Korony Kielce. Mikołaj, też stąd mam pytanie, jak oceniasz skład wybrany przez trenera Kuzerę na to dzisiejsze spotkanie i jak twoim zdaniem Korona w tym meczu będzie grała?
Mamy tutaj swego rodzaju rewolucję w wyjściowym składzie, dlatego że od pierwszej minuty gra zarówno Krogstad, jak i Trejo. To się wcześniej nie zdarzało. Zresztą głośno było o tym, że Trejo jest mocno niezadowolony z tego, że nie dostaje tych minut od początku. Natomiast wydaje mi się, że w tym momencie to już nie ma przestrzeni na jakieś kalkulowanie, ćwiczenie dalej tych, tych samych schematów, które się nie sprawdzają, tylko trzeba podejść rzucając całą pulę, dlatego też wydaje mi się, że dlatego, dlatego taki skład został wybrany. No i ciekawa ławka rezerwowych też, bo po kontuzji wrócił Łukowski. Mamy powrót po kilku latach Forsella. Jest też zawsze ambitny Dalmau, więc tutaj myślę, że będzie podejście ofensywne, patrząc nawet na potencjalne ustawienie, potencjalne ustawienie zespołu. I, i myślę, że też zmiennicy w drugiej połowie mogą dać bardzo dużo, bo tam jest no, bardzo duży potencjał ofensywny, czy Błanik, czy Dalmau, czy Forsell, czy Łukowski.
Dobrze, w takim razie teraz już trochę o Koronie powiedzieliśmy, teraz czas przejść do zespołu Radomiaka, zespołu, który w tym meczu będzie co bądź co bądź faworytem, nie tyle ze względu na właśnie tabela, też ze względu na mecze ostatnie, mimo że ta sinusoida i te mecze są, jest duża, a te mecze są trochę różne, ponieważ jak wiemy dobrze, Radomiak dwa tygodnie temu wygrał z Rakowem, a tydzień temu przegrał z L K S-em, więc naprawdę tutaj rozbieżność jest duża. Zmian w składzie też trochę jest, bo dokładnie dwie, debiutującego Pegloa w meczu z L K S-em zmienia Lisandro Semedo, który o dziwo w, na Alei Unii w meczu z zespołem z Łodzi nieoczekiwanie zasiadł na ławce. Jest też Michał Kaput zamiast za Rafała Wolskiego, który no, dostał dwie żółte kartki, w konsekwencji czerwoną, przez to też Radomiak najprawdopodobniej przegrał. Może nie była to jakaś naprawdę główna przyczyna tego stanu rzeczy, ale obstawiam, że gdyby Wolski był na boisku, to może tą trzecią bramkę udałoby się wepchnąć. To już było, jest za nami, jednak wielu skła- z wielu zmian nie ma, jest ta stabilizacja, mniej więcej jakoś to wszystko wygląda już, ten skład. No może tak jak już powiedziałem, że w miarę wygląda, to już jest taki, no tak, tak jak już powiedziałem, też stabilny i bardzo solidny jak na Ekstraklasę. Grzegorz, do Ciebie pytanie właśnie też o skład, jak oceniasz ten wybór, czy te zmiany też, które zaszły, są rzeczywiście takie naprawdę potrzebne dla przebiegu tego widowiska i ogólnie czego się spodziewasz po Radomiaku w tym meczu?
Znaczy, ja generalnie nie zgodziłbym się tutaj z tymi twoimi słowami, o których zacząłeś, że Radomiak jest faworytem tego meczu, bo myślę, że myślę, że tutaj jednak stawka, o jakiej mówimy i, i presja, pod jaką stoi Korona Kielce, wydaje mi się, że no i też atut własnego boiska jakby nie było. Pamiętajmy o tym, że kibice Radomiaka nie mogli przyjechać na to spotkanie. Ma to związek z tym, co działo się w poprzednim sezonie. Nałożona kara na, na, na kibiców jednych i, i, i drugich klubów. Także zabraknie tutaj kibiców Radomiaka, zabraknie tutaj kibiców gości i wydaje mi się, że jednak dwunasty zawodnik Korony w postaci kibiców będzie miał, będzie miał spore znaczenie. Natomiast jeśli chodzi o samą, o samą postawę zawodników, o same zespoły, no to myślę, że tutaj Korona na pewno, na pewno od samego początku będzie atakowała i, i tak jak mówię, ja myślę, że tutaj jakiegoś dużego faworyta w tym meczu nie widziałbym, na pewno nie widziałbym go w, w zes- przez pryzmat tylko i tabeli, tylko i wyłącznie miejsca w tabeli, jeżeli chodzi o Radomiaka. Wydaje mi się, że tutaj, tutaj będzie dyspo, dyspozycja dnia przede wszystkim decydowała i, i być może, że będzie to taki mecz do jednego błędu. Jeżeli chodzi o twoje pytanie odnośnie składu, Maciej Kędziorek został troszeczkę skrytykowany za ten mecz z Ł K S-em Łódź, za to, że przekombinował ze składem, za to, że postawił na tych piłkarzy, którzy może nie do końca jeszcze gdzieś tam byli gotowi na to, żeby w Ekstraklasie grać od pierwszej minuty. Mam tutaj na myśli choćby Pegloła, wraca w jego miejsce Lisandro Semedo, który razem z Machado stworzy dwójkę skrzydłowych i tak wydaje mi się, że Maciej Kędziorek tutaj przede wszystkim postawił na, na swoich najbardziej zaufanych żołnierzy. Troszeczkę też zmiany zaszły w środku pola, tak jak wspomniałeś, tutaj Wolskiego. Kaput owszem zajmuje miejsce tego piłkarza, ale jest to tylko i wyłącznie jeden do jednego, jeżeli chodzi o piłkarzy, bo jeżeli chodzi o pozycję na boisku, no to jest to inna, inna w ogóle rola tego piłkarza. Maciej Kędziorek wychodzi tutaj troszeczkę bardziej asekuracyjnie, zagra na dwie szóstki, a więc, a więc właśnie Kaput i Luizao. No i to przede wszystkim skłania ku takiej refleksji, że yy, trener Radomiaka nastawia się tutaj na walkę, no, na dużą walkę w środku pola, na taką twardą grę i, i chyba dlatego przede wszystkim postawił na takie najbardziej zaufane nazwiska. Tak wydaje mi się, że, że właśnie ten mecz może dzisiaj wyglądać, że będzie dużo walki, może być dużo fauli. Yy, tak jak zanim weszliśmy sobie tutaj na, na antenę, to powiedziałem Ci gdzieś tam prywatnie, że ze swojej strony troszeczkę obawiam się tego, żeby nie nastąpił po prostu taki motyw przemotywowania wśród piłkarzy Radomiaka, że znowu zostanie wyłapana jakaś szybka żółta kartka, nie daj Boże czerwona. Także ja raczej <clears throat> nastawiam się na mecz pełen walki, nie nastawiam się raczej na jakieś mega, mega duże widowisko, jeżeli chodzi o tą techniczną piłkę. Ale może się zdziwię.
No miejmy nadzieję, że będzie to mecz, który też nas zadowoli, jeżeli chodzi o nie tyle co kibiców obu zespołów, także jeżeli chodzi o te walory czysto piłkarskie i Korona i wiadomo jak grać potrafią. A ja chciałem jeszcze zapytać Ciebie, Mikołaj, o pozycję napastnika, bo mamy trochę czasu, to chciałem teraz też poruszyć właśnie pozycję numeru dziewięć, ponieważ właśnie w tym meczu gra Jewgenij Szykałka. Od pewnego czasu Jewgenij Szykałka gra od deski do deski, wszystko w pierwszym składzie. Może nie, że jeżeli chodzi o komplet minut, ale jeżeli chodzi właśnie o te występy w pierwszej jedenastce od początku, to jest ich naprawdę bardzo dużo. W przeciwieństwie do Adriana Dalmau, który też na tą grę trochę narzeka, podobnie jak Trejo, o, o, o czym wspomniałeś, też Dalmau tych minut nie dostaje za dużo, mimo że miał bardzo piorunujący początek i też ma podobny Podobne konto bramkowe jak właśnie Białorusin w zespole Korony. I moje pytanie brzmi tak, czy widziałbyś Dalmau w pierwszym składzie właśnie zamiast Szykałki i twoim zdaniem dlaczego akurat gra Szykałka, a nie właśnie Hiszpan?
To są przede wszystkim decyzje trenera. My możemy sobie spekulować i dużo się mówi o tym ostatnio, że Szykałka gra od początku, że Dalmau nie dostaje szans, że jest frustrowany, że marudzi, że tak naprawdę nie wiemy, co, co by pokazał, a Szykałka nie strzela tych bramek, ale na końcu to są decyzje trenera. A trener widzi tych zawodników na boisku, widzi, jak pracują, widzi, jaką mają skuteczność w treningach, widzi, jakie mają walory, które będą potrzebne przy podjęciu taktyki na, na dany mecz. I tak jak tutaj wcześniej było wspomniane, no prawdopodobnie będzie to spotkanie mocno fizyczne. Jeśli chodzi o walory fizyczne, to tutaj zdecydowanie Szykałka wygrywa z Adrianem Dalmau. Natomiast Adrian Dalmau wydaje mi się, że jest idealnym rozwiązaniem na tak zwanego podmęczonego rywala. On jest takim trochę lisem pola karnego, potrafi się znaleźć w sytuacji i w momencie, kiedy będzie miał troszeczkę więcej siły, energii, gdzie, gdzie przeciwnik może być już trochę mniej skoncentrowany w związku z minutami, które upłynęły, to to może być wartość dodana. I ja bym się doszukiwał raczej tej taktyki, tego sposobu myślenia, aczkolwiek to są nadal moje spekulacje, a o prawdziwy powód wystawiania takiego składu można pytać tylko i wyłącznie Kamila Kuzerę.
Właśnie Grzegorza też chciałem spytać o jedną rzecz, taki jeden może nie mankament, ale rzeczywiście rzecz, która może się mniej więcej odbić na składzie Radomiaka, ponieważ Luka Vušković, jeżeli chodzi o mecz z L K S-em, no podobnie jak cały zespół w pierwszej połowie grał gorzej, jednak jeżeli chodzi o tą stricte taką rzecz, którą chciałem spytać, to ten Vušković, którego oglądaliśmy w zeszłym tygodniu w Łodzi, nie był tym Vuškoviciem, którego oglądaliśmy w poprzednich spotkaniach, tych jego pierwszych, między innymi ze Stalą Mielec, gdzie zagrał bardzo dobrze, czy z Piastem Gliwice, gdzie też w tych obu meczach strzelił gola, ale też z Rakowem zagrał naprawdę dobre spotkanie. Ostatnio z L K S-em kompletnie został no, zesłomowany przez Kaja Tejana, też no, może dużo powiedzieć, patrząc przez pryzmat tego, że Tejan przed spotkaniem z Radomiakiem miał serię jedenastu meczów bez strzelonego gola w lidze, więc rzeczywiście to może mniej więcej pokazywać, jaki występ, jaki, jaką dużą obniżkę formy w tamtym spotkaniu miał młody Chorwat, ale to też moje pytanie odnośnie tego spotkania, ponieważ właśnie Jewgenij Szykałka też jest takim zawodnikiem, który mało bramek dla Korony strzela, tak jeżeli chodzi właśnie o te, o tego, o te liczby, jest ich po prostu mało, a Vušković no, może niekoniecznie przewiduje tak w stu procentach, że on może rzeczywiście coś się na nim odbić, ale właśnie chcę spytać o to Ciebie, jakie jest Twoje zdanie, czy ten ostatni występ Vuškovicia może jakkolwiek wpłynąć na niego mentalnie, jeżeli chodzi o negatywy w dzisiaj, dzisiejszego dnia, jakie mogą wyjść ze strony właśnie Vuškovicia w tym spotkaniu.
Widzisz, i to będzie, myślę, taki prawdziwy test dojrzałości dla, dla tego chłopaka i zobaczymy, jaka będzie jego odpowiedź na, na ten mecz z L K S-em, bo, bo tak jak tutaj wspomniałeś, Vusković zagrał naprawdę słabo z, w Łodzi. Vusković został no, przez niektórych kibiców, gdzieś tam cytując, zezłomowany przez, przez swoich rywali i, i, i właśnie tutaj myślę, że w Kielcach będzie miał pole do popisu i będzie miał tutaj naprawdę dużo sobie, ale i też do udowodnienia kibicom, a także, a także skautom Tottenhamu, którzy obserwują go, nie skautom, a oczywiście, oczywiście tutaj trenerom Akademii Tottenhamu, którzy na bieżąco gdzieś tam go obserwują z polskich trybun, będzie obserwowany, będzie pod lupą i, i, i na pewno w przypadku takiego piłkarza, który kosztuje tyle, a nie, a nie jakąś tam mniejszą cenę, no to, no to trzeba będzie na pewno z jego strony pokazać, że, że, te, że ten początek rundy, że te pierwsze mecze w wykonaniu Radomiaka to nie był przypadek, że, że przypadkiem właśnie był ten mecz z L K S-em. Natomiast no, ciężko mi gdzieś tam odnieść się do tego, co, do tego całego twojego pytania, z tego względu, że po prostu no, bardzo po prostu ciężko tego chłopaka ocenić przez pryzmat meczu z L K S-em, bo, bo cały zespół zagrał po prostu fatalnie i też y, zwalać na niego całą winę i odpowiedzialność za, za, za ten wynik to byłoby pewnie rzeczą niepoważną. Natomiast że był, że był mocno zamieszany w bramki, to, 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 to wszystko jakby widzieliśmy. Jaki będzie jego mecz z Koroną? No myślę, że też, myślę, że też tutaj będzie dużo zależało to od tego, jak zagrają koledzy w środku pola, jak zagrają ci bardziej doświadczeni koledzy z zespołu. Mówimy tu jednak mimo wszystko cały czas o siedemnastolatku, o chłopaku, który, który dopiero gdzieś tam kroczy do, do tej dorosłej piłki i no i taki, taki już jest przypadek tej młodości, że, że błędy będą się zdarzały, że gorsze mecze będą się zdarzały. Nie wymagam tutaj od Vuskowicza takiej mm, postawy, ta, takiego typowego lidera, na którego kreują, kreują go niektóre media, kreują go niektórzy dziennikarze, że nagle Vusković gdzieś tam będzie zbawieniem Radomiaka i w momencie, kiedy całemu zespołowi nie będzie szło, on będzie tutaj, on będzie tutaj brał ciężar odpowiedzialności na siebie. Dlatego ja bym troszeczkę tego rozgrzeszył za ten mecz w Łodzi i, i, i jestem pełen, pełen tutaj gdzieś nadziei, że, że w Kielcach zagra lepiej, zagra na tym swoim dobrym poziomie z początku rundy i no i będzie pewnym punktem, pewnym punktem defensywy, a kto wie, może, może uda się coś z przodu też dorzucić, ale to jeśli, jeśli to, to, to będzie tylko i wyłącznie na, na bonus, a nie, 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 nie jakiś tam, nie będziemy wymagali od niego, żeby, żeby w każdym meczu, w każdym meczu wpisywał się w kartotekę. Najważniejsze, najważniejsze, żeby wrócił do tego, co, co grał wcześniej, najważniejsze, żeby wymazał ten mecz z Łodzi ze swojej pamięci i, i zobaczymy, zobaczymy. Myślę, że te dwa mecze to, to są zupełnie inne spotkania i też yy, No mówię, test, test dojrzałości, test dojrzałości, bo jakby Korona tutaj gra troszeczkę, troszeczkę wydaje mi się z innym podejściem, jeżeli chodzi o, o ciężar tego meczu gatunkowego niż, niż Ł K S. Ł K S grał na takie podtrzymanie nadziei, Korona jednak gra tutaj o życie i wydaje mi się, że ten mecz będzie troszeczkę inny niż, niż mecz z Ł K S-em, tak jak tutaj kolega z Kielc wspomniał. No, no będzie mecz walki, będzie mecz walki, więc wydaje mi się, że ta piłka będzie momentami fruwała, a to jest, a to jest jednak, a to jest jednak yy, mm, pole do popisu też dla, dla, dla Luki, bo, bo głową gra nieprzeciętnie.
Obaj przewidujecie, że ten mecz będzie fizyczny, że ten mecz będzie meczem walki, że ten mecz będzie rozgrywał się głównie w powietrzu niż na ziemi, jeżeli chodzi o piłkę, ale też nie zmienia faktu, że taki mecz może być równie dobrze dobry do oglądania i bardzo przyjemny. No nie chodzi mi o sam wynik i o samo kibicowanie, ale też bardziej chodzi też o tych kibiców ekstraklasy, takich co wszystkie mecze połykają jak mniej więcej ja. I też o to chcę zapytać Was tak bardziej o typy, takie już bardziej luźniejsze pytanie. Kto to spotkanie wygra, jaki mniej więcej wynik może paść, bo oczywiście z dokładnym wynikiem przy takim meczu może być bardzo ciężko. I kto waszym zdaniem tak indywidualnie będzie gwiazdą tego zespołu, kimś, kto rzeczywiście się na tle tego, na tle rywala w tym danym dniu wyróżni i to na tyle, żeby może praktycznie nie w pojedynkę, ale żeby mieć duży wpływ na to, jakim wynikiem zakończyć to spotkanie. Ty, Mikołaj, możesz zacząć swojego typu, jak obstawiasz to spotkanie, kto będzie taką gwiazdą i jak to będzie mniej więcej wyglądało?
To znaczy ja myślę, że biorąc pod uwagę sytuację w tabeli, pozycję w tabeli obu drużyn, no to jednak pod tą presją jest Korona i pytanie, czy sobie z tą presją poradzi. Jeśli z tą presją sobie poradzi, to myślę, że jest w stanie bardzo efektywnie, efektownie wygrać ten mecz. Eee, I osobiście liczę na to, że Dany Trejo będzie taką postacią, która, która się pokaże od dobrej strony, może zmienię trochę o nim zdanie.
Jeżeli chodzi o twój typ, Grzegorz, to jak ten mecz widzisz z tego miejsca, czy, czy rzeczywiście będzie on takim dobrym meczem i kto na właśnie z tych indywidualnych, indywidualnie się wyróżni najlepiej?
Ciężko powiedzieć, kto wyróżni się indywidualnie, natomiast ja mam takie wrażenie, że jeżeli tutaj nie padnie szybko jakaś bramka, to, to możemy troszeczkę poczekać na, na jakieś bramki. Może się okazać, że nawet skończy się ten mecz wynikiem zero do zera. Będzie na pewno dużo walki, na pewno będzie dużo fauli. Ja jestem przekonany, że, że przy takim stopniu, przy takiej stawce, jakie, no, jakiej mamy tutaj mm, mowę i, i też o tym, jak słabo Radomiak wypadł w Łodzi i Radomiak będzie chciał coś, coś, coś ekstra w tym meczu dołożyć i, i pokazać się. Więc ja jednak tutaj podtrzymuję, że, że mecz będzie brzydki. Jeśli szybko nie padnie bramka dla jednych bądź drugich, to wydaje mi się, że możemy być świadkami trochę szachów i, i, no i chciałbym oczywiście, wiadomo, żeby Radomiak tutaj dzisiaj wygrał. Jeżeli miałbym kogoś wskazać, to, to, to może z jakiegoś stałego fragmentu gry Rafa Rossi na, na jeden do zera i, i będę z takiego wyniku absolutnie zadowolony.
Dobrze, w takim razie to może do meczu zostało już trochę czasu, ale wiemy, że niektórym też się pewnie spieszy do właśnie Nieważne. Wiem, że to już jest koniec i chciałem podziękować to w jakimś innym stylu, ale no jak zwykle mi to w ostatnim czasie, no trochę musiałem jakiś błąd oczywiście popełnić, bo co to za e, dzień bez błędu. Miejmy nadzieję, że tych błędów, jeżeli chodzi o e, takie, można powiedzieć, boiskowe zagrania w tym meczu będzie jak najmniej, będzie jak najwięcej e, tej gry ofensywnej z polotem, której da się oglądać właśnie w spotkaniu w Kielcach, no bo skoro mecz o takim dużym napięciu, nie tyle co jeżeli chodzi właśnie o tabelę i sytuację Korony, też właśnie święta wojna między Koroną Kielce, Radomiakiem Radom, mecz, który od lat grzeje wielu, wielu kibiców w Polsce. Miejmy nadzieję, że będzie grzał jeszcze więcej, kiedy ci się dowiedzą, jaki, jakiego, jakiego gatunku to jest mecz, bo dalej niestety nie, u niektórych z tym ciężko. Na szczęście u nas nie było ciężko z zapowiedzią, była to bardzo dobra zapowiedź, bardzo przyjemnie mi się z Wami rozmawiało. Moimi gośćmi byli Mikołaj Kęczkowski, dziękuję Ci, Mikołaj.
Dzięki wielkie.
A także Grzegorz Nowocień z podcastu Pod Gołębnikiem, dziękuję Tobie, Grzegorz, także.
Dzięki bardzo.
Ja życzę Wam wszystkim dobrego spotkania, żebyście się nie wynudzili przed telewizorami, żeby w końcu Ekstraklasa mniej więcej dała trochę tych pozytywnych piłkarskich emocji. I no i dziękuję. Ja zapraszam też na inne propozycje SuperESA Podcastu. Już wkrótce podsumowanie tej kolejki, oczywiście standardowo po kolejce, gdzieś mniej więcej na początku przyszłego tygodnia. Też zapraszam na wywiad z Piotrem Rejsem, który pojawił się wczoraj, więc jeżeli go nie oglądaliście, to mm, zapraszam, może niekoniecznie kosztem meczu, ale jeżeli bylibyście, mielibyście chwilę czasu, to bardzo serdecznie zapraszam. Jeszcze raz dziękuję, do usłyszenia następnym razem, do zobaczenia, cześć, na razie, trzymajcie się.